Czy wyobrażasz sobie możliwość odtworzenia dowolnego obiektu w trzy D za pomocą jednego skanu? Dzisiaj pokażemy Ci, jak urzeczywistnić to marzenie. W tym filmie prezentujemy najlepsze skanery trzy D dostępne na rynku, od kompaktowych rozwiązań dla hobbystów po profesjonalne systemy o bardzo wysokiej precyzji. Przeanalizujemy rozdzielczość skanowania, szybkość akwizycji, łatwość obsługi, kompatybilność programową, zakres wielkości skanowanych obiektów, abyś mógł wybrać skaner trzy D idealnie dopasowany do Twojego projektu, niezależnie od tego, czy zajmujesz się modelowaniem, drukiem trzy D czy inżynierią odwrotną. Wszystkie linki znajdziesz w opisie filmu. Numer jeden. CREALITY. Z CREALITY wyniesiesz swoje projekty druku trójwymiarowego na poziom profesjonalny, korzystając z Ferreta, ręcznego skanera, który w jednym urządzeniu łączy szybkość, precyzję i prostotę obsługi. Dzięki dedykowanemu chipsetowi ASIC rejestruje detale z rozdzielczością zero przecinek jeden metr, co pozwala na wyjątkowo wierną digitalizację skomplikowanych, bogato teksturowanych obiektów. Częstotliwość akwizycji wynosząca trzydzieści klatek na sekundę zapewnia stały strumień danych, znacząco przyspieszając proces skanowania i eliminuje przerwy czy błyski nawet przy drobnych drganiach dłoni. Podwójny tryb pracy A W I z markerami referencyjnymi do gładkich powierzchni i bez markerów do obiektów o wyraźnej fakturze gwarantuje optymalne rezultaty w każdym scenariuszu. Ergonomiczna, lekka konstrukcja dobrze leży w dłoni i minimalizuje zmęczenie podczas dłuższych sesji, a udźwig do trzech kilogramów sprawia, że Ferret współpracuje z większością aparatów bezlusterkowych, lustrzanek, kamer kompaktowych i lekkich konfiguracji smartfonów. Tryb Full Color dwadzieścia cztery bit zachowuje naturalną kolorystykę powierzchni, dzięki czemu uzyskujesz nie tylko geometrię, ale i tekstury oraz kolory do prototypów czy aplikacji A R. Skaner współpracuje z Windows, a złącze U S B C ułatwia integrację z Twoim standardowym workflow. Wystarczy zaimportować plik bezpośrednio do oprogramowania C A D i przygotować go do druku lub analizy. Numer dwa. REVOPOINT. Z REVOPOINT przeniesiesz proces akwizycji trzy D w dowolne miejsce dzięki Inspire, skanerowi ręcznemu, który w jednym kompaktowym korpusie łączy mobilność i dokładność. Lekka konstrukcja pewnie leży w dłoni, redukując zmęczenie nawet podczas długich sesji w plenerze czy w studio. Szybkość skanowania sięgająca osiemnastu klatek na sekundę gwarantuje stabilny strumień danych bez zakłóceń, przyspieszając każdą fazę digitalizacji i chroniąc przed utratą informacji przy obejściu skanowanego obiektu.
Rozdzielczość zero przecinek dwa milimetra wiernie odwzorowuje najdrobniejsze szczegóły, od faktury skóry modela po skomplikowane geometrie części mechanicznych, co czyni Inspire idealnym zarówno do druku trzy D, jak i do zastosowań A R V R. Pełnokolorowy tryb rejestruje oryginalne barwy powierzchni, eliminując konieczność żmudnych poprawek. Aplikacja mobilna lub desktopowa pozwala natychmiast rozpocząć pracę, a akumulator wewnętrzny zapewnia kilka godzin autonomii. Przy dłuższych sesjach skaner możesz jednocześnie zasilać przez U S B C. Dołączone oprogramowanie upraszcza tworzenie siatek i eksport do standardowych formatów gotowych do druku lub postprodukcji. Wytrzymała, a zarazem lekka obudowa łączy tworzywa o wysokiej odporności z metalowymi wzmocnieniami, zapewniając trwałość bez zbędnej masy. W zestawie otrzymujesz wyściełaną walizkę transportową, magnetyczne uchwyty i stolikowy statyw, a oprogramowanie automatycznie scala chmury punktów z różnych sesji skanowania, tworząc jednolity, pozbawiony zakłóceń model. Inspire to kompletne, mobilne rozwiązanie dla profesjonalistów, którzy chcą swobodnie skanować, przetwarzać i udostępniać modele trzy D. Wytrzymała, a zarazem lekka obudowa łączy tworzywa o wysokiej odporności z metalowymi wzmocnieniami, zapewniając trwałość bez zbędnej masy. Numer trzy. REVOPOINT METROX. Z REVOPOINT METRO X osiągniesz bezkonkurencyjną precyzję metrologiczną, idealną do zastosowań przemysłowych i inżynierii odwrotnej. Dokładność na poziomie zero przecinek zero jeden milimetra daje pewność, że każda pomiarowa wartość jest wiarygodna, a najmniejsze detale zostaną ujęte bez zniekształceń. Innowacyjne źródło lasera niebieskiego pozwala bezproblemowo skanować powierzchnie refleksyjne i ciemne, które zazwyczaj sprawiają trudności innym systemom optycznym. Dzięki dużej gęstości wiązki Metrox minimalizuje szum pomiarowy i dostarcza czyste dane zgodne z rzeczywistą geometrią obiektu, niezależnie od tego, czy jest to złożony element metalowy, czy ciemny detal o błyszczącym wykończeniu. Prędkość akwizycji do sześćdziesięciu klatek na sekundę sprawia, że skan przebiega szybko i płynnie. Nie musisz przerywać pracy, by korygować ustawienia, ponieważ algorytmy fuzji chmur punktów działają w czasie rzeczywistym, budując spójny model bez przerw. Cztery tryby skanowania. Makro dla bardzo małych elementów, standard dla średnich obiektów, high precision dla kluczowych detali oraz extended dla dużych powierzchni gwarantują optymalną konfigurację w każdej sytuacji bez kompromisu między szybkością a jakością danych.
Ergonomiczny, modułowy projekt ułatwia zarówno montaż na statywie, jak i skanowanie z ręki, co sprawdza się w warsztacie i laboratorium. Zgodność z protokołami metrologicznymi i powszechnymi formatami C A D umożliwia łatwą integrację z systemami kontroli jakości i workflow C A D C A M, skracając drogę od skanu do analizy czy druku trzy D. Niezależnie od tego, czy jest to złożony element metalowy, czy ciemny detal o błyszczącym wykończeniu. Prędkość akwizycji do sześćdziesięciu klatek na sekundę.